Dzięki kompleksowej ofercie, która dorównuje jakości O E, MOOG zapewnia poczucie bezpieczeństwa zarówno klientom końcowym, mechanikom, jak i dystrybutorom.
Through comprehensive range that matches O E performance, MOOG delivers peace of mind to customers installers, and distributors.
MOOG to kompleksowy dostawca produktów układu kierowniczego i zawieszenia. Nasza oferta zapewnia warsztatom dostępność produktów do wielu samochodów, dzięki czemu mogą sprostać zróżnicowanym potrzebom swoich klientów.
Our range provides aftermarket professionals the availability of vehicle availability, support and coverage its needs their customers have.
Przebyliśmy długą drogę od momentu wprowadzenia stuletniej marki MOOG w Europie w dwa tysiącym roku.
We have come a long way since the introduction of twenty-year-old MOOG brand in Europe.
Jesteśmy bardzo dumni z naszego rosnącego sukcesu.
We are very proud of our journey.
MOOG jest numerem jeden pod względem pokrycia parku samochodowego w regionie E M E A.
MOOG is number one in terms of coverage in the E M E A region.
Możesz znaleźć odpowiednią część MOOG do swojego pojazdu, używając wyszukiwanie części na stronie w w w kropka moog parts kropka p l. Znajdziesz tam również linki do naszego kanału YouTube, strony na Facebooku i Garage Gurus, naszego programu szkoleniowego i wsparcia technicznego.